Witam serdecznie w naszej kolejnej rozmowie. Dzisiaj zagłębiamy się w Quo Vadis, konkretnie w rozdziały od 36 do 40. Zaczyna się, bardzo widowiskowo.
Oj tak, zdecydowanie. Cały Rzym aż huczał, prawda, że Neron wyjeżdża do Ancjum.
Dokładnie, i te przygotowania. Od rana tłumy przy Porta Ostiensie, droga usypana kwiatami, no jak dla bóstwa.
Niesamowity spektakl. To właśnie Rzym Nerona w pigułce. Potęga, luksus, ale też, no, czuć już taką atmosferę dekadencji, niepewności.
Tak, i to napięcie świetnie widać właśnie w tych rozdziałach, które dziś omawiamy. Zderzenie tego pogańskiego, blichtrowego Rzymu z czymś nowym.
Z tą cichą siłą chrześcijaństwa, która rośnie gdzieś tam, na uboczu.
No właśnie. Więc dzisiaj prześledzimy tę podróż Nerona, zobaczymy, jak rozwija się miłość Winicjusza i Ligii w tym niebezpiecznym otoczeniu.
Porozmawiamy też o tych grach dworskich Petroniusza i Tygelinusa, no i o tych złowieszczych znakach, które zaczynają się, powiedzmy, mnożyć.
To zacznijmy od tego orszaku. To był chyba prawdziwy teatr absurdu momentami. Pamiętasz te 500 oślic dla Popei?
Oczywiście, żeby mogła sobie mleczne kąpiele w Ancjum urządzać. To była, wiesz, demonstracja, ostentacja władzy i bogactwa. Mogę wszystko.
I ci pachołkowie sypący kwiaty, cała droga miała być nimi usłana. Taki makijaż dla rzeczywistości.
A potem ten sam pochód, no przepych nie do opisania. Wozy z namiotami, mozaikami.
Jakby cały Rzym się przenosił.
Dokładnie. I setki niewolników z tymi bezcennymi naczyniami. Złoto, srebro, szkło, wszystko musiało krzyczeć potęga.
No i muzyka, wszędzie muzyka. Harfy, lutnie, piszczałki. Jak procesja ku czci jakiegoś boga sztuki.
I ci tancerze, te wystrojone pacholęta. Takie trochę sztuczne piękno, prawda? Z tymi kosmetykami na twarzach.
Bardzo sztuczne. Symptomatyczne dla epoki. A zaraz obok nich pretorianie.
Tak, Rzymianie, Numidowie. Twarda siła militarna. Podstawa władzy Nerona. Ciekawe, że wielu z nich to byli przecież jeńcy. Patrzyli teraz z góry na obywateli. Taka ironia.
No i ta egzotyka dla poklasku. Tygrysy, lwy na łańcuchach. Neron podobno lubił się nimi wozić, naśladując Dionizosa. Teatr.
Wszystko było teatrem. Aż w końcu on sam, Cezar.
W tej lektyce ciągniętej przez 6 białych koni ze złotymi podkowami. Ubrany na biało, laur na głowie.
Taki trochę opuchnięty.
Tak, Sienkiewicz pisze, że utył. Ta mina mieszanka nudy, próżności, zmęczenia.
I tu jest ten ważny moment, o którym wspomniałeś, Piotr i Ligia w tłumie.
Z Ursusem. I ta scena z kamieniem młyńskim. Niesamowita demonstracja siły. Nie tej rzymskiej opartej na broni.
Tylko takiej wewnętrznej, pierwotnej. Tłum był pod wrażeniem.
Zdecydowanie. A reakcja tłumu na samego Nerona też ciekawa. Z jednej strony okrzyki „Boski Cezarze, synu Apollina”.
A z drugiej te szyderstwa, miedzianobrody, pytania o Oktawię albo te okrzyki Flawa na widok Popei.
Czyli tłum nie był monolitem. Podziw mieszał się z niechęcią, nawet z odwagą, żeby drwić. Anonimowo, ale jednak.
Neron udawał, że nie słyszy, ale podnosił ten swój szmaragd do oka, jakby chciał zapamiętać twarze.
I wtedy właśnie dochodzi do tego symbolicznego skrzyżowania spojrzeń. Wzrok Nerona i wzrok Piotra, stojącego na tym kamieniu podniesionym przez Ursusa.
Dwóch władców, prawda? Jeden ziemski, przemijający.
A drugi duchowy, którego nauka dopiero miała podbić świat. Mistrzowska scena.
W orszaku oczywiście cała śmietanka towarzyska. Petroniusz, Tygelinusz, Pizon.
Wespazjan z synami Lukan Senecio, cały dwór. Demonstracja przepychu, który zachwycał i przytłaczał jednocześnie. Nawet biedacy czuli dumę z tej potęgi. Wydawała się wieczna.
I w tym tłumie Winicjusz dostrzega Ligię. Podbiega do niej.
Tak, bez konwenansów. Jego radość jest autentyczna, prosi Ursusa o opiekę, nazywa ją panią swoją.
Ten gest, ucałowanie jej dłoni, to musiało wzbudzić zdziwienie. Pokazuje, jak on się zmienił.
A ona życzy mu, żeby Chrystus otworzył jego duszę na nauki Pawła z Tarsu. Jest nadzieja.
I ten dzień kończy się tą sceną na Awentynie. Rzym w zachodzącym słońcu.
Jakby płonął. Miasto całe jak w ogniu, mówi Ligia, a Piotr dodaje, gniew Boży jest nad nim. Złowieszczy omen.
Bardzo złowieszcze. No dobrze, przenieśmy się do Ancjum. Stamtąd Winicjusz pisze listy. I to są, kurczę, piękne świadectwa jego przemiany.
Zdecydowanie. Pełne miłości, ale takiej innej. Nazywają zrodzoną z kryształu.
Co to właściwie znaczy, ta czystość?
Tak, myślę, że chodzi o czystość duchową, przejrzystość, piękno wewnętrzne. To już nie jest to pierwotne pożądanie. On widzi w niej teraz uosobienie wartości, których sam zaczyna szukać.
Pisze też o swojej wierze, o wpływie Pawła z Tarsu i o tym, jak bardzo brzydzi go dworskie życie, Popea, intrygi.
Tak, te listy są kluczowe, pokazują fundamentalną zmianę. To już nie jest ten sam Winicjusz. Odkrywa miłość, wierność, dobroć, życie wieczne. Odrzuca rzymską mentalność.
Zaczyna marzyć o innym życiu, spokojnym, u boku Ligii, z dala od Rzymu.
Na Sycylii.
Opisuje jej piękno Ancjum, tę willę, którą chce jej dać, symbol nowego początku. I co ciekawe, czuje się bezpieczny nawet na dworze Nerona. Pamięta słowa Piotra, że włos mu z głowy nie spadnie.
To pokazuje siłę tej jego nowej wiary, prawda?
Tak. I ta jego przemiana pięknie kontrastuje ze światem Nerona w Ancjum. Bo co robi Neron?
No właśnie co?
Tworzy swój poemat o Troi.
I narzeka,
Narzeka, na co tym razem?
że nigdy nie widział płonącego miasta. Mówi, że zazdrości Priamowi tego widoku, bo to by mu dało, wiesz, prawdziwą inspirację.
Masakra. To brzmi, no, chorobliwie i strasznie niebezpiecznie.
No właśnie, zwłaszcza, że ma władzę absolutną.
I wtedy wkracza Tygellinus.
Ten rywal Petroniusza, brutalny pochlebca.
Dokładnie. Słyszy narzekania Nerona i mówi: powiedz słowo boski, a podpalę Ancjum. Tak po prostu.
Niewiarygodne. Podpalić miasto dla kaprysu cesarza?
A Neron go wyśmiał, że Ancjum to za mało. Płonący Rzym, o, to byłoby widowisko. Godne jego poematu. I ta myśl o podpaleniu Rzymu została zasiana.
Coraz bardziej realna staje się tam makabryczna wizja. A jak w tym wszystkim odnajduje się Petroniusz? On jest inny.
Oj, zupełnie inny. Mistrz subtelności, manipulacji, nie schlebia tak prostacko jak Tygellinus. Pod koniec rozdziału 40 mamy świetny przykład. Neron czyta wiersze. Wszyscy chwalą.
A Petroniusz?
Wstaje i mówi: niegodziwe wiersze, godne ognia.
Odważnie, ryzykuje głową.
Pozornie, bo zaraz dodaje, są dobre dla Wergiliusza, Owidiusza, może Homera, ale nie dla ciebie, Cezarze.
A to dlaczego?
Bo Neron jest od nich większy. Komu bogowie dali tyle, co tobie, od tego więcej można wymagać. Widzisz? Zaczyna od krytyki, kończy na najbardziej wyrafinowanym pochlebstwie.
Genialne i przewrotne. Neron musiał być w siódmym niebie.
Oczywiście, nazywa go jedynym przyjacielem, który mówi prawdę. Pozycja Petroniusza rośnie, Tygellinus zostaje w tyle. Petroniusz gra na próżności Nerona jak wirtuoz.
To pokazuje jego spryt, ale też jak cienka jest ta lina, po której chodzi. Wszystko zależy od kaprysów Cezara.
Niestety. Wróćmy jednak do Winicjusza i Ligii. Jest ta piękna scena ich spotkania w Rzymie, w ogrodzie Linusa.
Tak, Winicjusz wymyka się z Ancjum, bo tęskni. To jest moment pełen czułości, spokoju.
I nadziei. Trzymają się za ręce, rozmawiają. Winicjusz tłumaczy jej, dlaczego przyjął wiarę. Mówi, że szukał prawdy, miłości, dobra. Tego, czego nie dał mu Rzym.
Któż by tego nie wolał, pyta. Mówi, że dopiero teraz rozumie, czym jest szczęście, spokój wewnętrzny.
I wtedy ona mówi mu, kocham cię, Marku.
To dla niej też przełom. Jej miłość jest teraz zgodna z jej wiarą. Czują, że łączy ich coś więcej.
Zaczynają planować przyszłość. Tę Sycylię.
I w tej rozmowie Winicjusz przytacza też argumenty Pawła z Tarsu w dyskusji z Petroniuszem. Paweł próbował go przekonać, że chrześcijaństwo jest, praktyczne.
Praktyczne. W jakim sensie?
Że gdyby Cezar był chrześcijaninem, życie byłoby pewniejsze. Małżeństwa wierniejsze, niewolnicy posłuszniejsi, władcy łagodniejsi. Że to system bardziej stabilny.
Ciekawa linia argumentacji. A co na to Petroniusz, człowiek estetyki?
Odpowiedział bardzo w swoim stylu, cynicznie, ale szczerze. To nie dla mnie.
Po prostu.
Tak. Powiedział, że nie chce nauki, która by mu popsuła życie i zniweczyła jego piękność. Wybrał estetykę ponad etykę. Piękno pogańskich mitów ponad prawdę chrześcijaństwa.
Wolał ryzyko.
Tak. Przyznał, że woli tę niepewność, grę z losem, balansowanie na krawędzi. To była dla niego ponęta życia. Odrzucił chrześcijaństwo jako nudne, ograniczające.
To pokazuje przepaść między tymi światami. Światem Petroniusza, szukającego piękna w przemijaniu, i światem chrześcijan, szukających trwałej prawdy. Ale ta piękna scena w ogrodzie kończy się niepokojąco.
Niestety. Tę ich rozmowę, pełną nadziei, przerywa nagły, przerażający ryk lwów.
Z tych pobliskich wiwiariów, tak.
Tak, to jakby brutalne wtargnięcie Rzymu. Tego krwawego, dzikiego Rzymu w tę chwilę intymności. Ten dźwięk budzi lęk Ligii i zapada w pamięć Winicjuszowi.
Rzeczywiście, bo później Wansjum mówi Petroniuszowi o tym niepokoju, o złych przeczuciach związanych właśnie z tym rykiem.
Mówi: wydaje mi się, że wisi nad nią jakieś niebezpieczeństwo, jakby Lidia potrzebowała mojej obrony od czegoś strasznego, choćby od tych samych lwów.
Jak reaguje Petroniusz? Lekceważy to.
Na początku trochę tak. Mówi, że przecież patrycjuszy lwom się nie rzuca, że są inne sposoby w Rzymie. Sugeruje, że to może były tury germańskie.
Ale...
Ale jednocześnie przyznaje, że pod Neronem nic nie jest pewne, że sam czuje się jak gladiator na arenie. Nigdy nie wie, co będzie jutro.
Czyli nawet on czuje tę niepewność. A ten ryk lwów to nie jedyny zły znak. Był jeszcze ten zachód słońca.
Dokładnie. Ten ognisty zachód słońca nad Rzymem na końcu rozdziału 36. I słowa Piotra o gniewie Bożym.
Mamy więc kumulację. Napięcie rośnie. Neron z pomysłem podpalenia Rzymu.
Podjudzany przez Tygelinusa, na razie hamowany przez Petroniusza. Niepokój Winicjusza o Ligię, te przeczucia, te znaki wizualne.
Atmosfera gęstnieje. Czuje się, że coś wisi w powietrzu.
Coś strasznego. Podsumowując końcówkę rozdziału 40, Neron jest o krok od tej fatalnej decyzji. Petroniusz balansuje na szczycie, ale to krucha pozycja. A Winicjusz i Ligia.
Zjednoczeni miłością, wiarą, ale otoczeni śmiertelnym niebezpieczeństwem. I te złe przeczucia Winicjusza.
I to nas prowadzi do takiego fundamentalnego pytania, które stawiają te rozdziały. W obliczu tej przytłaczającej potęgi Rzymu, tego zepsucia, tej nieprzewidywalności Nerona, jaką realną siłę ma wiara i miłość jednostek?
Czy ten spokój, to szczęście, które znaleźli Winicjusz i Ligia, ma szansę przetrwać w takim świecie?
Właśnie, w świecie rządzonym przez strach, kaprys, okrucieństwo. To pytanie pozostaje otwarte. I chyba zachęca, żeby czytać dalej i zobaczyć, jak te dwa światy, pogański Rzym i rodzące się chrześcijaństwo, ostatecznie się ze sobą zderzą.